Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was widokiem może nie spodziewaliście się jakim u mnie na kanale, natomiast wiecie, że ja również piekę i gotuję nie tylko dla siebie, ale na przykład dla mojego obecnego tu Maksiczka. Oczywiście sama też zjem jedną i Jacek na pewno też. Zrobione są na mące orkiszowej, a co? No to już widzicie, są to cynamonki. Dużo masła, dużo cynamonu, stevii. Nawet są 4 łyżki cukru w cieście. No ale żeby te drożdże ruszyły, no to chyba jest to konieczne. Przepięknie wyglądają, tylko nie dotykaj, bo są gorące, bardzo dobra. Przepięknie pachną, zaraz jakąś wyciągnę i zajadam z kawką gorzką. Życzcie mi smacznego i dajcie znać w komentarzu koniecznie, <laughs> czy też już w tym roku jedliście cynamonki, bo to chyba taki sztandarowy jesienny słodycz, zaraz obok jabłecznika, szarlotki, ciasta z jabłkami.
Hejo. Hejo.
To chyba to jest takie powiedziałabym 50-50, jeżeli chodzi o jesień. Ja na przykład jeszcze dla mojej rodziny, teraz już nie jem ich, ale robię na przykład dla taty i daję mu tonę, taczkę całą, <laughs> żeby mu się śniło zamiast piachu na przykład bułka z makiem. O, to też jest coś pysznego i myślę, że na bazie tego ciasta też wyjdą zajebiste. Tak brzydko mówię, Maksiu nie powtarzać, ale naprawdę przepięknie pachną i już koniecznie, koniecznie ciepłą <clears throat> muszę zjeść.
Cynamonki.
Cynamonki, twoje marzenie, prawda? Chciało Ci się. Ostatnio kupowałam taką płaską, a może szerszą cynamonkę, ale ogólnie tych zawijasków to chyba miała tyle samo albo i mniej, bo warstw ciasta.
Mhm. Przykleiły się.
Kupowaliśmy w Koście, to kosztowały 12 zł. Była naprawdę bardzo smaczna, szczególnie ta druga, którą Maksio sobie zażyczył, bo tak, zjadł dwie. Tak, zjadł dwie. Była cieplejsza i była pyszniejsza. Złapałam na zęba i tak mi się zachciało, że Maksi, gorące to jest, co ty? I tak mi się zachciało, że stwierdziłam, że robię. A robią się błyskawicznie. Życzę nam smacznego i ja Wam też życzę smacznego, jak akurat coś jecie. Do usłyszenia za chwilę. Słuchajcie, cynamonki są przepyszne, prawda, Maksiu? Smakowały Ci? Ale musisz powiedzieć, bo Cię nie słyszą.
Tak.
<laughs> Co ja robię? Robię herbatę taką zimową, jesienną. Byłam właśnie na bieżni ponad godzinkę. Tutaj w ogóle są Maksia spodnie, które mu się nie podobają za bardzo, <laughs> więc musimy oddać. I słuchajcie, tutaj już jednak się spodobały?
Musimy, ładne są.
Jeszcze raz je przymierzysz, dobra? I zdecydujesz. Ok? Tu robimy właśnie jesienną herbatkę. Tak, w Maksia kubeczku jesieniarskim, jak nie wiem, jest już miodek, więc czeka on na przestygniętą, troszeczkę wystudzoną herbatkę. Tutaj są 3 kapeciuszki tej herbaty, którą Wam polecam od zawsze. Hot Cinnamon Spice i to jest Harney and Sons. Nie jest taka droga jak Jak co? Jak ta cynamonowa z... Matko. Tą, którą polecałam z rok czy 2 lata temu. Zapomniałam, jak się nazywa ta marka. Cholercia. Tu mam kubek z tego gdzieś. Ale nie widzę. Nie wiem, zapomniałam. Natomiast <laughs> piszcie, jak pamiętacie wy. Polecałam Wam cynamonową herbatkę właśnie z tej droższej marki. A ta jest chyba jeszcze lepsza, bo jest taka delikatnie słodka, chociaż w składzie nie ma w ogóle żadnego cukru. Także herbatka mi się tutaj parzy. Mój dzbanek jest homely, ale wiecie co? Ona ma taką, ten dzbanek ma taką pokrywkę bambusową i ona spleśniała migiem, więc po prostu parzę i używam go bez pokrywki. Do tego mam tak, tutaj mam pomarańcze i cytrynę, zostało mi, bo ja sobie tak kroję ją, pomarańczkę i cytrynkę i zamykam i wyjmuję przez kilka dni z lodówki. Pachnie przepięknie, nie bójcie się, że Wam to gdzieś spleśnieje czy tam coś. Tu mam też taki swój miks dobroci w woreczku. Anyż, cynamon i goździki. I sobie tutaj uszykowałam już właśnie anyż, laskę cynamonu, goździki, żurawinkę. Żurawinkę pokroiłam w połówki i jest również imbir. Myślę, że dokroję jeszcze cytryny albo dodam soku z cytryny, który też swoją drogą jest fajnym odkryciem. Już Wam pokazuję. Mam go w lodówce. Jest to taki bio cytrynowy sok w szklanej butelce. I tutaj jest tylko po prostu ekologiczny sok cytrynowy i składniki to ekologiczny sok cytrynowy. I koniec. Widzicie? Także można śmiało dodać sobie do herbaty. Jest taki dozownik, także kropelki lecą. O nie, nie mam siły odkręcić. Lecą po kropelce, więc można sobie też śmiało dozować do szklanki. Łatwo go się dozuje, nie trzeba jakoś tam cudów wianków. Obawy nie ma, że się przeleje. Fajna butelka, szklana, tak jak mówię, więc zdrowsze niż takie cytrynki w plastikowej butelce. No i co? Będę sobie, jeżeli nie, chociaż ja nie mam ochoty na słodką. Jacek może będzie miał, no to stevia wchodzi w grę tutaj, a Maksiu, tak jak powiedziałam Wam, jak przestygnie, znaczy ja planuję teraz trochę tej chłodniejszej wody, jak się zaparzy, normalnej, takiej zwyczajnej mineralki, ale to za chwilę, jeszcze niech się poparzy chwilę. No i pamiętajcie, żeby tych kapciuchów nie trzymać za długo, bo ta herbata po prostu później chyba nie jest już taka zdrowa i to też wpływa na smak chyba niekorzystnie. Więc zaraz ja wszystko to wkładam. Doleję troszeczkę wody.
A na jutro mamy zaplanowane z moim mężem oczyszczanie, bo jutro jest piąty dzień po pełni księżyca, Seven Pepas i to jest na pasożyty, trawienie i przeczyszczenie. Taki wynalazek. Wiecie, że ja mam swoją herbatkę oczyszczającą, ale tak w domyśle przeczyszczającą. Natomiast teraz będę robić to, kiedyś Wam o tym mówiłam. Zobaczcie, jakie są składniki. Ziele wrotyczu, ziele piołunu, kora dębu, goździki, tymianek, pestki dyni, nasiona papai i siarczan sodu. Bez dodatków konserwantów, substancji słodzących, cukru, soli, drożdży, skrobi, aromatów, barwników, także odpowiedni jest również dla wegan. No i co? Pijemy w 200 ml soku lub w 100-200 ml wody. Dzieciom jest to raczej niedozwolone, chyba że ukończyło 12 rok życia. No i tak jak mówię, pije się między drugim a piątym dniu po pełni księżyca. Więc jutro to robimy. Chyba tego nie będę nagrywać, bo z komentarzy na Allegro wynika, że jest to ohydne, chociaż może włączę kamerę, jak mi będzie na myśli akurat wtedy. Ponoć jest to ohydne, ohydne, ohydne. Smak to jest po prostu od samego szatana pochodzi. Ale ponoć właśnie działa dobrze. Także 7 ziół, prosty skład i mam nadzieję, że po prostu zadziała. Nie wiem, czy akurat wy miecie pasożyty, no ale z takim zamiarem, że tak powiem, to robimy, aby oczyścić jelita, usprawnić je. Chociaż moje jelita na tym odżywianiu niskowęglowodanowym na pewno odżyły, więc eksperymentalnie, <laughs> jak jesteście ciekawi, no to jeżeli nie zapomnę, to dam znać, a jak zapomnę, to pytajcie, to Wam opowiem. Może to będzie niezapomniane przeżycie, kto wie, <laughs> także będzie o czym opowiadać. Dobra, robię herbatkę, pijemy. Dajcie znać, z czym Wy robicie taką jesieniarską herbatkę. Odzywam się do Was później.
Witajcie, moi drodzy, tak twarzą w twarz teraz. Tak się zastanawiam, co ja ostatnio nagrywałam dla Was. I w sumie nie pamiętam, bo nagrywałam chyba z 5 dni temu, ze 4 dni temu. Nie, no w sumie nagrywałam coś, jak robiłam cynamonki. Mamy poniedziałek. Wy macie jeszcze dwa filmy do przodu, więc zanim to zobaczycie, to trochę czasu minie. Jestem ciekawa, jak spodoba Wam się haul z Sinsaya, ten taki świąteczny, który swoją drogą no, jest bardzo, wydaje mi się, udany. Mamy dzisiaj ładną pogodę, jest dzisiaj słoneczko. To znaczy jest słoneczko, ale jest zimno. Ja dzisiaj schowałam trampolinę, zdjęłam tą siatkę, zaniosłam ją do kotłowni, żeby trochę wyschła i założyłam taki pokrowiec na nią właśnie niebieski, ten co zawsze co roku.
Bardzo dobrze się sprawdza, no i dzięki temu też chroni się ten spód jakby trampoliny. Przykryłam meble, bo coś wiatr był taki u nas, że aż zwiało pokrowiec. Sprzątnęłam huśtawkę i tak stwierdziłam, że no to już jest taki poważny krok ku jesieni. Posprzątać wszystkie graty na podwórzu. Jeszcze pewnie jakieś koszenie trawy czeka nas, bo trochę urosła teraz po tych deszczach. Dajcie znać, jaka u Was jest pogoda. U nas dzisiaj słonecznie, ale jutro ma być deszcz ponoć, także zobaczymy. Ja niedługo idę do pracy, a chłopaki jadą na angielski, więc zaraz zrobię Jackowi jajka. Ja już dzisiaj w ogóle dzisiaj jest do godziny 15, nie, 14:30. Zjadłam 6 jajek, zjadłam 3 jajka rano z solą, takie na miękko i potem zjadłam omlet, który był dosyć omletowy, ale dobry, bo omlet z 3 jajek, ze śmietanką kremówką, z kropelkami moimi waniliowymi słodzącymi i z cynamonem i był naprawdę dobry. Także ja w ogóle Wam bardzo polecam po raz kolejny te kropelki, bo są pyszne i pasują do wszystkiego, do ciasta, do omleta. I tak sobie teraz myślę, że w ogóle jestem chyba z 5 dni przed okresem, ze 4 i tak mi się chce znowu czegoś. <laughs> Nie wiem, czy nie zjem kolejnych jajek dzisiaj. To by był mój osobisty rekord, zjeść więcej niż 6, może 8 jajek to zjadłam kiedyś, ale może, a może nie. Co tam za łapka? Łapka Maksiowa, bo Maksio uszykował zabawę, będę szukać pod kubeczkami skarbu. Ale zanim to powiem Wam jeszcze, że dzisiaj był Dzień Nauczyciela w szkole. Pojechałam no, z tego względu, że mam najbliżej, można powiedzieć, minutkę tylko do szkoły. I jestem w trójce klasowej, no to pojechałam właśnie do Maxa, do szkoły, do klasy z prezentem dla pani. Przypilnowałam, żeby tam wręczyli prezent, złożyli życzenia i dobrze się spisali. Wyznali sobie miłość z panią, także póki co jest miłość. Ciekawe, kiedy miłość się skończy, jak będą psocić. No.
Nasza pani dostała puchar.
A dzisiaj nauczyciele dostawali puchar?
Mhm.
A to nie puchar, to statuetka, to był Oscar.
O.
Statuetka Oscara pani dostała, no.
Ale złotą, czyli puchar taki.
Złotą, no to statuetka to statuetka, myszko, puchar to puchar, to co innego, to taki kielich. A to była statuetka. Tak, dzisiaj dzieci wymyślili fajnie, te starsze klasy, galę Oscarów, taką nauczycielską i nauczycielom było bardzo miło, bo dostawali właśnie Oscary. Tam w dziedzinie, wiecie, a to jakaś kategoria tam śmieszek roku, nauczyciel roku, jakiś tam gaduła roku, debiutant roku i nasza pani jest nowa w szkole i dostała właśnie chyba jako debiut roku, coś takiego. W każdym razie Jutro jest Święto Edukacji Narodowej, 14 października, więc jest wolne. I będziemy siedzieć z Maksiem w domu. Jutro też ma padać, więc chciałam dzisiaj szybko zrobić to na dworzu. Póki było słońce, póki mi wyschło to wszystko tak w miarę. I chciałam się dzisiaj wyrobić z takimi rzeczami i też się udało, więc super. Myślę, że ten tydzień, przez to, że jest jutro wolny, tak dosyć szybko zleci, bo potem za nam tylko 3 dni. I sobota. W sobotę planujemy sobie pojechać na jakąś kawkę, dobrą herbatkę. W tym tygodniu mieliśmy jechać, natomiast no, pokrzyżowało nam plany nocna gorączka Maksia. Miał 30 prawie 8 stopni z piątku na sobotę i tak kurczę, myślałam, że może coś się rozwinie, ale na szczęście się nic nie rozwinęło, prawda? Miał gorączkę tam przez 2 doby może i poszedł dzisiaj do szkoły, bo już nic mu nie jest. Więc taką gorączkę też nie gorączkę, wiecie, no bo 38 to też nie jest tragedia. Ja mu nic nie dawałam na tą gorączkę, no bo to organizm się jakoś tam broni, więc niech się broni. No i jak się czujesz? Mówiłeś chyba w sobotę, że trochę gardło cię drapie. Drapie cię jeszcze? No właśnie, co to było, powiedz mi? Jakieś jajka. Jakieś jajka to były.
Nie, ja przecież lubię jak.
No. Nie lubisz jajek? Jesz jajeczniczkę, już nie gadaj.
Trochę.
Maksik, weź to trochę tych mniej tych kubków, bo jak ja widzę, że tyś tam uszykował tych kubków, to ja nigdy nie wygram. Nigdy nie zgadnę, gdzie jest skarb. On tam uszykował chyba nie wiem ile.
A widzicie.
Zobaczcie się. Ile kubków?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
O. 11. Ja mam znaleźć... Pod jednym będzie skarb.
Pod trzema. Ile ich tu jest?
Pod trzema.
5. 5.
Pod pięcioma jest skarb. Dobra. Będę robić teraz Jackowi jajka, zanim pójdę do pracy. Na miękko. Zaraz powinien przy... Co się padło?
To nie ja.
Nic? Nic nie padło? Czy kulka?
Nie, tylko kubek upadł.
Dobra, to nic.
To jest ten skarb.
Pokaż.
Diaks.
To jest diaks, to jest tak naprawdę końcówka od myjni z Lego, tak?
Diament.
Tak? Ten wałek taki myjący?
Mhm.
Patrz jaki wykwintny.
Ładny.
<laughs> Fajowy. Taki niebieściutki. Także będę zaraz tutaj się z Maksiem bawić, odgadywać w międzyczasie. Często tak robimy, że właśnie jak coś robię w kuchni, to on przychodzi z zabawką, jakąś zabawą i wtedy się bawimy, czy w karty, czy w jakieś takie właśnie proste gry. A takie kubeczki to w ogóle są super, można tyle z nich i pobudować, i się pobawić, że naprawdę polecam prostą zabawę. Także co? Tyle jak na razie. Kto tu się wspina?
I żadnym tu wsiadłem.
No właśnie. Pewnie się odezwę jeszcze do Was na zakończenie tego vloga. Tak? A co ty będziesz jadł teraz? Nie, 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 złaź. Co ty będziesz jadł teraz przed angielskim jeszcze?
Rosołek?
Nie.
Nie.
Ja nie słucham.
Nie jesteś głodny? Co? Nie jesteś głodny?
Nie.
Uciekaj.
Dobra.
Uciekaj. Jezu, dlaczego dzieci tak? Jak jest tylko kamera odpalona, to przyłażą i <laughs> robią miny i się wdzięczą i będą dokuczać. A tak to cały dzień, słuchajcie, może nieraz przez kilka godzin nie wiedzieć, gdzie jest matka. Czy to jakiś znak, czy Maksio będzie youtuberem? Kto wie, może tak, może mu się udziela. Dobra, moi drodzy, tak jak mówiłam, co miałam robić? Jajka miałam robić, szykować się do pracy, bo mam 40 minut. I odzywam się do Was później na zakończenie. Tak. Tak. I powiem Wam...
Z Maksiem?
<laughs> Nie.
O.
Z Maksiem teraz gram. A do Was się odzywam później. Powiem Wam, co ostatnio z Jackiem oglądamy. I jestem ciekawa, czy Wy też macie czasami takie powrót do przeszłości. Skończyłam właśnie pracę, przebrałam się, wzięłam wodę i stwierdziłam, że skoro jestem sama, bo chłopaki są na angielskim i przyjadą pewnie za jakieś 20 minut, to mam chwilę czasu, żeby z Wami pogadać, pożegnać się. Ale chciałabym Wam powiedzieć o pewnej zależności, którą myślę, że już mogę, bazując na swoim doświadczeniu, Wam powiedzieć. W styczniu, czyli zaraz, bo mamy prawie koniec roku, to jest niebywałe. W styczniu, czyli zaraz, miną 2 lata, kiedy to odżywiam się niskowęglowodanowo. Naprawdę w skali tego roku, powiedzmy tego roku, odstępstw od tego odżywiania niskowęglowodanowego było bardzo niewiele. To były pojedyncze jakieś tam razy, że zjadłam placka po węgiersku, że zjadłam frytki jakieś tam. Myślę, że ten drugi rok tego odżywiania był jeszcze lepszy niż ten pierwszy. Może już nie tak bardzo waga leciała, ale ciało się bardziej zmieniło i bardziej się zmieniła też głowa. Głowa, która nie wołała już fryteczek częściej, jakichś innych tam rarytasków, gdzie jeszcze w pierwszym roku tej zmiany czasami się to zdarzało. Ten rok naprawdę jest zupełnie inny niż ten pierwszy rok na tym odżywianiu niskowęglowodanowym. Tak jak mówię, zmieniło się ciało, zmieniła się głowa. Zauważyłam też spore zmiany, jeżeli chodzi o mój okres. To jest taki temat, który uważam powinno się poruszać. Powinno się mówić, że zmiana odżywiania ma wpływ na częstotliwość, nasilenie, ogólnie długotrwałość, ilość dni miesiączkowych. Ja powiem Wam z mojego doświadczenia, tak jak powiedziałam, prawie dwuletniego odżywiania się inną w ogóle, no to jest dla mnie kolosalna zmiana tak naprawdę metody odżywiania. Mój okres 8 dni zrobił się taki 4, maksymalnie 5-dniowy. Jeżeli chodzi o ból, no to automatycznie trwa on krócej. Jest to ból, który jest nadal mocny. Jest nadal mocny, nawet bardzo mocny. Natomiast dużo krócej to wszystko trwa. I bardzo mi na tym zależało. Cieszę się, że mój organizm tak zareagował, dlatego że mając pracę fizyczną, taką wysiłkową, i to nie jest wcale, wiecie, lekka praca, absolutnie, z czasami słabo takim, wiecie, działającym, średnio władnym ciałem pacjenta, praca nasza jest naprawdę ciężka. Jest to ciężka praca fizyczna i tak trzeba powiedzieć głośno. Ludziom czasami się wydaje, że jak jakaś praca, jakaś praktyka, jakiś zawód jest w miarę dobrze płatny i na przykład jest to własna działalność, jest to wygodna praca tuż za drzwiami, czy no wiecie, ludzie widzą tylko te dobre rzeczy, bo nie pojedzie do pracy, bo ma pod nosem, bo zarobi za tą osobę tyle, co ileś tam, powiedzmy, tak, wiecie, za ileś tam godzin. Ludzie patrzą bardzo ogólnie i im mniejsza miejscowość, mam wrażenie, tym gorzej na to patrzą. To trzeba <laughs> przyznać, że praca fizjoterapeuty, który się wysila, który się stara, który prowadzi własną praktykę i od tego zależy jego życie, bo inaczej nie zarobi, czyli musi się starać, jest ciężka. Jest po prostu ciężka fizycznie. I to nie podlega dyskusji jak dla mnie. Jeżeli ktoś chce dyskutować, nawet mi nie piszcie. Nawet mi nie piszcie i mnie nie denerwujcie. Myślę, że tylko ten, kto pracuje w tym zawodzie, dobrze to wie. Nie dość, że jest to praca intelektualna, bo trzeba postawić diagnozę, myśleć, co się robi i wiedzieć, co się robi i wiedzieć, czy można zrobić, czy nie można zrobić, co innego zaproponować, to jeszcze trzeba się nacharować fizycznie. Dlatego dla mnie krótszy okres, o te kilka dni, to jest zajebiście, po prostu, tak to powiem. To jest duże, duże ułatwienie. Już pomijam, że mój okres zawsze wypada, nie wiem, jak miał być w niedzielę, to akurat się przesunie o ten jeden dzień. <laughs> Co mi się mówię, rzadko zdarza, żeby on się tak przesuwał, ale jak trzeba, to trzeba. On się zawsze o jeden dzień przesunie wtedy, albo i będzie dzień za wcześnie. W każdym razie, no śmieję się, ale to mi dużo ułatwia naprawdę, realnie pracę. Także Jestem ogromną fanką teorii, że zmiana trybu życia, stylu życia w ogóle, bo trybu też, bo moje życie też się zmieniło, ja jem o innych porach dnia, inną ilość posiłków niż dawniej, inne rzeczy, więc absolutnie w innych proporcjach też białko, tłuszcz i węglowodany, więc to jest duża zmiana, ale absolutnie warta efektów. Więc serdecznie Wam polecam. Jeżeli macie długie i bolesne miesiączki, spróbujcie sobie właśnie ograniczyć węglowodany. Zresztą wiele z Was, nawet wiele z pacjentów, z pacjentek opowiada, że właśnie jak nie, mówią, jak nie żrę czekolady wtedy, gdy organizm woła słodkiego, cukiereczków i chipsików i innych harcheli, to faktycznie ten okres mam lepszy. Więc coś musi być w tym, co Pani mówi. No jest, jest, naprawdę jest. Także polecam Wam się zastanowić nad tym i uważam, że naprawdę odżywianie niskowęglowodanowe jest lecznicze. Bez kitu i bez przesady. Także tak. Myślę, że na tym zakończę ten odcinek. Na pochwaleniu po raz kolejny odżywiania keto czy tam low carb, bo ja na keto już takim ścisłym bywam i nie bywam, więc jak chcę, to wchodzę, jak nie chcę, to nie, bo to też jest dosyć takie restrykcyjne na dłuższą metę. Natomiast absolutnie da się to trzymać bardzo długo i co jakiś czas polecam właśnie sobie wskoczyć na keto. Ale grunt dla mnie to jest ograniczyć węglowodany i cieszyć się lepszym samopoczuciem. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, czy jesteście zdrowi, bo teraz okres chorobowy. Cieszę się, że nas tak póki co omija. Mam nadzieję, że Was też. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pa, pa.